Moim zadaniem jako magistra jest dbanie o to, by ci, którzy niefortunnie przeszli dziką terrigenezę, mieli opiekę podczas przemian. Według pogłosek pojawił się już ktoś taki, a w dodatku poświęcił się złu, co czyni tę sprawę priorytetową. Zwykle bez problemów, sprawnie i osobiście rekrutuje podobnych delikwentów, lecz ten wydaje się wyjątkowo przebiegły, a moje śledztwo póki co spełza na niczym. Raczysz mi dopomóc w tej sprawie? Zasięgnij języka wokół. Miejscowi będą wiedzieli wszystko, co potrzebne. Nawet nie wiedzą, co takiego wiedzą.
Jak tylko usłyszałam, że w Chronopolis jest latające miasto, to musiałam zajrzeć. No ale docierasz i widzisz, w sumie zwykłe miasto. Z wewnątrz w ogóle nie kojarzysz, że ono lata. Ściema!
Kryształy Terrigenu są podobno zabezpieczone i ściśle strzeżone. Więc skąd się bierze tylu tych nowych Inhumans?
Rozszalały Inhuman? Niby był ktoś, kto bełkotał o jego świętej powinności, której nie spełnił Maximus. Ale pewnie turysta, no nie? Kto wie, co tam się teraz zwiedza.
Zdaje się, że gdzieś przy pałacowych drzwiach plątał się jakiś bełkoczący do siebie New Human. Nie byłem dość blisko, żeby słyszeć. Black Bolt raczy wiedzieć, jak się tu dostał. Koleje kangowe tu nie jeżdżą.
Ciekawe, co by było, gdyby mnie poddać Terrigenesie. Przy moim farcie pewnie bym straciła zdolności. Na przykład nie umiała dłużej liczyć do tyłu. Niby nic takiego strasznego, ale potem przychodzi Sylwester i nagle życie robi się trudne. Brrr.
Masz dla mnie informację. Twoja twarz to zdradza. Nasze kryształy są dobrze chronione. Trudno powiedzieć, jak tarcza traktuje te zdobyte albo też te czekające na księżycu. Adekwatne obawy co do zagrożeń terrigenezy, lecz nam to nijak nie pomaga. Zarówno nieistotne, jak i dość oczywiste. Ludzkość i nieludzkość to dwie strony jednej monety. Przy pałacu rozumiem. Ale czy cokolwiek wskazuje na jego niecne zamiary?
Wygląda na to, że nasz przyjaciel jest przy pałacowej bramie. Czas tam ruszyć. Lepiej przygotować się na najgorsze. Widywałem New Humans dysponujących czymś, co można opisać tylko mianem wszechmocy, tworzących rzeczy myślą. Jest szansa, że stworzy coś niegroźnego, jak kanapkę czy baterię, ale lepiej na to nie licz. Widzę go. Lepiej zachować ostrożność. Jestem magister Karnak z Wieży Mądrości. Masz zaprzestać swoich knowań i pójść ze mną, abym dopomógł ci w pojęciu nowych zdolności.
Jak śmiesz! Ja mam tolerować taką bezczelność? Zaczynają się me rządy terroru! Jam niepowstrzymany! Jam jest Transformers!
Jest gorzej niż myślałem. Jednak nie uniknął częstej przy zdobywaniu mocy chorobliwej megalomanii. Nie wspominając, że to przezwisko jest już zajęte. Dalej! Czas w pościg!
Nigdy mnie nie znajdziecie! <laughs>
Moja spostrzegawczość nie ma sobie równych, nie dam się zmylić. Zobaczmy jednak, czy moja prawa ręka zdoła cię zlokalizować.
Ja! Jak śmiesz! <laughs> Po prostu chciałem trochę uśpić waszą czujność. Tak, dokładnie, bom jest wszechpotężny. Tym razem ani słowem nie zdradzę swojej obie... Aj, kurczaczek! A więc nie będę tchórzliwie milczał, jak to czyni pewien król.
Najwyraźniej przyjął nową postać. Ty chyba lubisz uderzać rzeczy, nie będę ci więc odbierać radości.
Oż ty! Transformers jeszcze powróci, zobaczycie! A raczej wcale nie, bo będę zupełnie niewidoczny.
Na pewno nie ma już wiele sił. Pozwólmy mu się zmęczyć i spokornieć.
Nie obejmujesz mej potęgi umysłem, ty śmiertelny nic!
Jedna rzecz wyróżnia się na tle innych. Ufam, że widzisz, która.
Poznacie, czym jest ból zadany ręką Transformersa! Nie. Transformowałem w żywą porażkę.
Tradycyjnie mało efektownie.
Poleganie na zdolności tak prostej jak zmiana w wyposażenie to kolejny dowód na to, że zdobywanie nieludzkich mocy musi się odbywać pod nadzorem. Wieża Mądrości jest ci wdzięczna za pomoc. W tym wypadku zrezygnujemy z opłat za naukę naszego nowego członka. Szczerze nie wiem nawet, kto by je uiścił. Faktura na Transformersa raczej by nie wystarczyła.
O tak, idealna ozdoba.
Tak sobie myślałem. Muszę jakoś podrasować trening latania. Niby można ścigać się przez kółka, ale niewiele to ma wspólnego z walką. Potrzebny mi ktoś, kto wzbije się w niebiosa i sprawdzi, co jestem wart w akcji. Chcę mieć żywego manekina bandziora. Słyszałem, że całkiem niedawno załatwiliście Vultura i Goblina. Więc zakładam, że macie kogoś choć trochę oblatanego. To jak będzie? Podejmiecie się, co? No dobra, zobaczymy, jak szybko wygra. Chyba czas cię potraktować poważniej. Wow! <laughs> No nieźle! Dobrze, dobrze! Au! Dobra technika. I to ma być wyzwanie? Starczy, dobrze, starczy już. Wiem, kiedy przegrałem. Uff. Jak dobrze, że to był sparring. Było świetnie. Muszę przyznać, że nie wychodzę z podziwu nad tym, jak oberwałem. Zastanów się nad karierą w lotnictwie. Lepiej już wrócę do normalnej roboty. Ale jak jeszcze kiedyś zechcesz pofruwać, to mówisz i masz. Do zobaczyska!
O tak, idealna ozdoba mej bezlitosnej
.
Nie możemy tego obgadać?
O Rajuśku! No i to dopiero jest znalezisko.